Szukałem jakichś rzeczy do odrestaurowania, chciałem coś militarnego odświeżyć, ale będąc kiedyś, mając transport, jechałem do tartaku w Lipowej. Znalazłem po wichurze odsłonięty tył ogórka i tak mi to nie dawało spokoju. Zacząłem się interesować w internecie, szukałem, zacząłem szukać kontaktów z innymi ogórkowcami w całej Polsce i po prostu no, przyszedł moment, że, że się zdecydowałem i dotarłem do gospodarza, u którego stał ten ogórek jako magazyn siana, słomy, takich rzeczy rolniczych i służył mu tam od piętnastu lat jako, jako, taki, jako taki magazyn. Nieoryginalne, bilety są drukowane współcześnie na podstawie y, starych zabytkowych. Są tu niektóre, jak widzimy, y, nominały. Niektórych nie stać na takie bilety w, w dzisiejszych czasach, ale niektóre są całkiem.
Ten właśnie ogórek, czyli Jelcz czterdzieści cztery, odnaleziony w Lipowej w dwa tysiące siódmym roku, po ośmiu latach prac remontowych mógł samodzielnie wyjechać na ulicę Bielska Białej.
Wyciągnięty został traktorem, był wsadzony na podczołgówkę i przywieziony podczołgówką tutaj do Bielska. To był rok dwa tysiące siódmy dokładnie. Został przywieziony do Bielska, rozładowany, no i zacząłem powoli szukać części, kompletować. Szukałem wykonawcy blacharki przede wszystkim, bo to było najbardziej praktycznie z blacharki nie było nic. Wszystko co jest, to jest nowe na nim założone.
Licencji Skody Polacy podpisali umowę i wyprodukowali.
Kody. szóstego grudnia pięćdziesiątego ósmego roku dostaliśmy licencję z Czech na produkcję tych pojazdów. I podwozia, silniki były robione na licencji. Tutaj mamy akurat wersję y, dalekobieżną, wersję zero czterdzieści trzy. Były montow-, były jeszcze robione specjalne wycieczkowe z takimi świetlikami na dachu. Oprócz tego były miejskie robione z powietrznymi drzwiami, na czerwono malowane. I przez, y, był produkowany do osiemdziesiątego piątego, szóstego roku gdzieś te, te samochody.
Wyremontowany właśnie w Bielsku Białej egzemplarz Jelcza zero czterdzieści trzy ma już czterdzieści lat. Przyjechał do Bielska Białej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku jako nowy pojazd i aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego przejeździł około sześćset tysięcy kilometrów w bielskim P K S-ie. Potem trafił do Pszczyny, a następnie na Żywiecczyznę.
Później w roku dziewięćdziesiątym bodajże pierwszym trafił do jednego z klubów pod żywcem sportowych, y, Sokół Lipowa, w którym woził sportowców L K S-u po meczach, po różnych imprezach i tak dalej. No i służył im do roku dziewięćdziesiątego szóstego.
Później mieli problemy z silnikiem, nie mogli, nie mogli po prostu poradzić sobie z remontem tego silnika, jakieś tam mieli problemy z uszczelką pod głowicą, z różnymi rzeczami. No i trafił do, do tego pana, który, który był działaczem w klubie sportowym, po prostu kupił go za cenę złomu i postawił w ogrodzie jako, jako szopę na siano i taki, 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 taki magazyn podręczny.